Dam przykład taki praktyczny, rok temu chyba, w Mississippi chyba, czy Missouri, już nie pamiętam, w stanie amerykańskim. Kobieta wraca z pogrzebu męża, zostaje z dzieckiem sama w domu. No i z tej okazji ktoś się włamuje do chałupy, kobieta sama została. Ona ucieka na piętro z dzieckiem, zamyka się w sypialni i dzwoni na policję, czy może tego napastnika zastrzelić. Policja jej odpowiada, że nie możemy pani powiedzieć, że pani może zastrzelić, ale możemy pani powiedzieć, że pani musi robić wszystko, żeby ocalić siebie i dziecko. No, facet się włamał do sypialni, ona go zastrzeliła, wzięli go za nogi, wyciągnęli na cmentarz obutych, prawda? I żadnego procesu nie było, żadnego śledztwa nawet nie było. Koniec. Prawo do obrony koniecznej oczywiście musi być i koniec. Prawo posiadania broni wyrównuje szanse. Kobieta bez broni się nie może bronić przed napastnikiem. Natomiast jeżeli ona ma broń i on ma broń, to mają mniej więcej równe szanse, prawda? Także Colt jest wielkim wyrównywaczem szans. Trzeba o tym pamiętać. Mężczyzna słabszy może się bronić przeciwko silniejszemu, prawda, z tych samych powodów. Natomiast co do tych sędziów, proszę pana, to jest kwestia wychowania ludzi, to jest bardzo skomplikowana sprawa. Ja panu powiem, sądownictwo, już byłem w Wielkiej Królestwie Polskim, czyli w Kongresówce, prawda, za czasów carskich, było skorumpowane i złe. I wtedy po powstaniu styczniowym car się zirytował, bo uznał, że właśnie wyroki sądowe były jedną z przyczyn powstania styczniowego, niechęci ludności do rządów carskich, i postanowił zreformować sądownictwo. W tym celu powołano komisję Korwin-Milewskiego, zarazem mój krewny, to sam herb. Komisja pracowała 2 lata, opracowała wskazówki, które zrealizowano. Sądownictwo stało się, moim zdaniem, aż za liberalne. Przestało być skorumpowane, ale 1/3 sędziów musiała się pożegnać z posadami. Mi się wydaje, że obecnie też sporo część sędziów musiałoby się pożegnać z posadami, żeby zrobić reformę rozsądną sądownictwa. Prawda? Nie powiem panu, jaka część, może większa, może mniejsza, no, trudno mi powiedzieć. Ale jaki był skutek tej reformy sądownictwa? Skutek był taki, że w 1963 roku ludzie się buntowali przeciwko Rosji, a w roku 1916, kiedy wojska carskie opuszczały Warszawę, to ludność płakała. Bo to były sprawiedliwe rządy i ludzie płakali. Wojska Piłsudskiego były witane zamykaniem okiennic. Pamiętacie pierwszą brygadę, prawda? Nie chcemy już od was uznania i tak dalej, i tak dalej. Nie? Było rozczarowanie ludzi. Carat był już wtedy przez ludzi kochany. Bo car wprowadził między innymi uczciwe, sprawiedliwe sądownictwo. Którego dzisiaj nie mamy. Dobra.